Cześć! W tym odcinku pomówimy o kwestiach immunoprofilaktyki przedwyjazdowej. To nic innego jak szczepienia, które są nieodzowną częścią medycyny podróży. Chcesz dowiedzieć się jak najwięcej o wskazaniach do ich wykonania oraz tego, z jakimi szczepieniami powinniśmy się zaznajomić przed planowanymi podróżami? Jeśli tak, to zapraszam do wysłuchania tego odcinka. Temat szczepień jest bardzo szerokim zagadnieniem. Nie jestem w stanie w jednym odcinku szczegółowo omówić każdego z nich, więc poszczególne szczepienia i choroby, przed którymi one chronią, będę rozwijała w osobnych odcinkach. W dzisiejszym skupię się na tym temacie w sposób bardziej ogólny i taki poglądowy. Szczepienia przed podróżą są ważne nie tylko dla mnie jako człowieka i lekarza, ale uważam, że są szczególnie istotne także dla nas wszystkich z epidemiologicznego punktu widzenia. Pragnę zwrócić się tutaj do osób, które są przeciwnikami szczepień, gdyż nie jestem w stanie tworzyć uczciwie tego kanału bez omówienia tego zagadnienia. Szczepienia są integralną, nierozerwalną dziedziną medycyny podróży i profilaktyki przedwyjazdowej. Wiem, że temat szczepień w naszym kraju wywołuje w pewnych grupach nie lada emocje. Każdy z nas jest dorosły i oczywiście sam decyduje o swoim zdrowiu i życiu. Nie mam tutaj zamiaru nikogo oceniać w kwestii swoich wyborów, bo temu ma nie służyć ten kanał. Zależy mi natomiast na wzajemnym szacunku i jeśli ktoś z Was nie zgadza się z tematem dzisiejszego odcinka, to bardzo proszę oszczędzić sobie niepochlebnych komentarzy. Jeśli więc szczepienia są dla Ciebie tematem drażniącym i wywołującym negatywne emocje oraz niepotrzebny stres, to po prostu pomiń ten odcinek. Jeśli jednak będę mogła choć trochę pomóc Ci w zrozumieniu idei szczepień, zagrożeń epidemiologicznych wiążących się z wyjazdami do krajów zwłaszcza egzotycznych i temu, jak bardzo szczepienia mogą nas uchronić przed wieloma nieuleczalnymi chorobami, to cała przyjemność po mojej stronie. Wracając do tematu głównego, wykonywanie szczepień jest bardzo ważne z punktu widzenia zdrowia publicznego i budowania bezpieczeństwa nie tylko waszego zdrowia i życia, ale również zdrowia innych osób, aby nie rozprzestrzeniać zakażeń i ochraniać społeczeństwo przed wybuchem epidemii. Szczepionki zawierają jeden lub kilka antygenów uzyskiwanych z żywych lub zabitych drobnoustrojów, ich oczyszczonych fragmentów lub produktu metabolizmu bakterii. Nawet jeśli szczepionka zawiera żywy patogen, to jest on pozbawiony chorobotwórczości. Z uwagi na powyższe, szczepionki możemy w najprostszy sposób podzielić na żywe oraz zabite.
Te drugie stanowią większość szczepionek dostępnych na naszym rynku. Po podaniu żywej szczepionki organizm silniej na nią reaguje i często wystarczy jedna jej dawka, a z kolei szczepionki zabite wymagają najczęściej kilku dawek. Po kontakcie z danym antygenem nasz organizm wytwarza przeciwciała, które mają za zadanie jak najmocniej chronić nas przed rozwojem danej choroby. Oczywiście ich skuteczność nigdy nie wynosi sto procent i są wśród nas osoby, które po danym szczepieniu nie mogą wytworzyć dostatecznej odpowiedzi i tym samym odporności. Schemat szczepień dobieramy do każdej osoby indywidualnie. Na wizycie lekarskiej zbieramy dokładnie wywiad z pacjentem, aby mieć pewność dotyczącą zasadności wykonywania wakcynacji i ocenę bezpieczeństwa danego szczepienia. Szczepionki zabite możemy podawać bez konieczności zachowywania określonych odstępów między nimi. Z kolei szczepienia żywymi preparatami można wykonywać, ale z zachowaniem powyżej czterotygodniowego odstępu. Z kolei między szczepionką żywą i zabitą nie musi być zachowana żadna przerwa. Jak już wspomniałam, jeśli nam się spieszy, to staramy się tak zaplanować wizyty i szczepienia, aby zdążyć z wykonywaniem wskazanych wakcynacji przed wyjazdem. Najlepiej jednak rozpocząć szczepienia na minimum cztery, a najlepiej sześć tygodni przed wyjazdem, aby spokojnie mieć czas na ich wykonanie. Chciałam również zwrócić uwagę, że przed pierwszą wizytą u lekarza wskazane jest przygotowanie sobie książeczki zdrowia, tej, którą otrzymujemy jako dzieci, gdzie są zapisane wszystkie wykonane szczepienia w ramach obowiązującego kalendarza szczepień wieku dziecięcego lub ewentualnie książeczki szczepień, gdzie są zapisywane szczepienia do tej pory wykonane w ramach na przykład profilaktyki przedwyjazdowej lub szczepień realizowanych po prostu w wieku dorosłym. Zwracam na to uwagę, bo pacjenci często zgłaszają się do mnie czy innego lekarza na wizytę, nie wiedząc, że powinni się do niej przygotować pod kątem wykonanych kiedykolwiek szczepień. Oczywiście nie macie obowiązku pamiętać, na co byliście kiedykolwiek szczepieni i z praktyki wspomnę, że większość pacjentów, którzy zgłaszają się do mnie na poradę, nie orientują się w szczepieniach wykonanych w przeszłości. Odpowiedzi pacjentów typu chyba byłam, chyba byłem szczepiony nie są dla lekarza podstawą do zaniechania szczepienia. Chcę zwrócić Wam uwagę, że wśród szczepień są szczepienia jednorazowe. To znaczy, jeśli przyjąłeś kiedykolwiek w przeszłości pełen cykl szczepienia, to nie musisz go powtarzać, ale są szczepionki, które po wykonaniu tego pełnego cyklu w przeszłości one wymagają regularnych, co parę lat, powtórzeń. Dlatego tak ważna jest Wasza dokumentacja, która dotyczy wykonanych w przeszłości szczepień. Często spotykam się z sytuacjami, gdy zgłasza się do mnie pacjent celem wykonania szczepienia, czy to profilaktycznie, czy w ramach planowanego wyjazdu. A ja podejrzewając, że jako dziecko najpewniej miał już je wykonane, zalecam po prostu zgłoszenie się na kolejną wizytę z dokumentacją dotyczącą wykazu szczepień wykonanych w dzieciństwie lub w wieku dorosłym, gdyż wtedy dopiero oceniam sobie, czy dawka przypominająca jest wymagana, czy jednak trzeba wykonać od początku pełen podstawowy cykl szczepienia. Jeśli oczywiście nie ma możliwości udokumentowania wykonanych szczepień w przeszłości, bo brak książeczki zdrowia, brak książeczki szczepień lub odpisu karty szczepień ze swojego P O Z-u, to musimy założyć, że pacjent mógł nie być szczepiony i w celu jego pełnej i pewnej ochrony musimy wykonać szczepienie po prostu w cyklu podstawowym. Niestety wiąże się to z koniecznością kilku wizyt i oczywiście kosztów kilkukrotnego zakupu szczepionki. Dlatego pamiętajcie, aby w miarę możliwości pamiętać o swojej książeczce szczepień, bo to umożliwi uzyskanie właściwej porady zarówno Wam, jak i lekarzowi oraz zminimalizować między innymi wydatki na niepotrzebne dawki szczepionek, skoro były już wykonane w przeszłości. A niestety szczepionki dość trochę kosztują. Często pacjenci mówią mi, że pamiętają szczepienia w dzieciństwie, ale nie mają swojej książeczki zdrowia. Spokojnie, jest na to sposób. Zalecam wtedy kontakt ze swoim P O Z-em, gdzie pacjenci byli szczepieni jako dzieci, gdyż przychodnie mają obowiązek przechowywania kart szczepień i dokumentacji medycznej przez okres dwudziestu lat od wykonania ostatniego szczepienia, więc zawsze jest możliwość uzyskania jej odpisu. Oczywiście, jeśli nie mamy czasu na tego typu działania, bo wystąpił nieplanowany wyjazd, wtedy musimy wykonać takie szczepienia pilnie, nawet jeśli pacjent nie jest w stanie udokumentować przebytego szczepienia w przeszłości. Szczepienia w ramach profilaktyki przedwyjazdowej możemy podzielić na obowiązkowe oraz zalecane. Do szczepień obowiązkowych należą tak naprawdę tylko dwa. Szczepienie przeciw żółtej gorączce oraz meningokokom grupy A C W sto trzydzieści pięć Y. To jest tak naprawdę jedna szczepionka. Brak tego szczepienia wiąże się z tym, że nie zostaniesz wpuszczony do kraju, w którym jest ono wymagane. W trakcie wizyty szczepiennej przeciw żółtej gorączce wydawany jest międzynarodowy certyfikat zaświadczający o wykonaniu takiego szczepienia. Jest to bardzo ważne z uwagi na fakt, że nie tylko celowany przyjazd do danego kraju, w którym endemicznie występuje choroba, wymaga takiego szczepienia, ale również nawet sytuacja, gdy w danym kraju przebywamy tylko przejazdem. W H O publikuje również listę krajów, w których obowiązkowo przed wjazdem do takiego kraju należy przedstawić zaświadczenie o wykonaniu tego szczepienia, jeżeli przyjeżdżamy z krajów występowania tej choroby. Żółta gorączka jest chorobą przenoszoną przez komary i endemicznie występuje w krajach Afryki, a także Ameryki Południowej i Ameryki Środkowej. Szczepienie wykonywane jest jednorazowo i powinno zabezpieczyć na całe życie. Należy je wykonać minimum dziesięć dni przed wyjazdem. Z kolei szczepienie przeciw meningokokom A, C, W sto trzydzieści pięć Y w dawce jednorazowej podawane jest minimum dziesięć do czternastu dni przed wyjazdem i wymagane jest w Arabii Saudyjskiej oraz niektórych krajach Afryki, jak na przykład Gambia, Libia, jako obowiązkowe, a zalecane w wielu krajach Afryki, zwłaszcza okołorównikowej. Pozostałe szczepienia, o których teraz powiem, są szczepieniami zalecanymi w zależności od indywidualnego ryzyka. Jak już wspomniałam wcześniej, wiele ze szczepień zalecanych jest realizowanych w dzieciństwie w naszym kraju w ramach tego podstawowego kalendarza szczepień, więc nie obawiaj się, że przed wyjazdem będziesz musiała, będziesz musiał je wszystkie wykonać. O ich wskazaniach i o tym, które ze szczepień należy zrealizować, które należy przypomnieć, zadecyduje lekarz po zebraniu z Tobą wywiadu odnośnie chorób przewlekłych, stale zażywanych leków, uczuleń, a przede wszystkim kraju destynacji. O poszczególnych chorobach i szczepieniach będę, tak jak już mówiłam wcześniej, opowiadać w osobnych odcinkach, bo nie chcę Was tutaj zanudzić lub odstraszyć zbyt dużą ilością informacji. Teraz jedynie wymienię choroby, na które możemy się przed wyjazdem uodpornić w ramach szczepień zalecanych. Wśród szczepień, które są zalecane jako szczepienia w ramach profilaktyki przedwyjazdowej, znajdują się między innymi szczepienia, które są realizowane w ramach podstawowych, obowiązkowych szczepień w kalendarzu dziecięcym. Do nich zaliczamy między innymi błonicę, tężec, krztusiec i polio, które występują w postaci jednego preparatu, podawanego albo w cyklu podstawowym, albo co dziesięć lat w ramach cyklu przypominającego u osób, które już do tej pory miały ten cykl podstawowy wykonany. Poza tym do szczepień zalecanych, które znajdują się w naszym obowiązkowym kalendarzu, należą również odra, świnka i różyczka, również w ramach jednego preparatu. Poza tym W Z W B, które weszło do kalendarza szczepień w Polsce od tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego czwartego roku. Wśród zalecanych szczepień, również aktualnie znajdujących się w naszym obowiązkowym kalendarzu wieku, szczepień wieku dziecięcego, zaliczane są szczepienia przeciw pneumokokom. Z kolei pozostałe zalecone szczepienia w ramach takiej profilaktyki przedwyjazdowej To są już szczepienia dodatkowe, które są zalecane w naszym kraju do wykonania, szczególnie u dzieci, ale znajdują się poza obowiązkowym kalendarzem szczepień. Natomiast uważam, że warto je mieć wykonane, nawet jeżeli nie podróżujemy, bo przydadzą nam się również w Polsce. Są to szczepienia przeciw meningokokom B. Nie mylimy ich z wspomnianymi wcześniej obowiązkowymi szczepieniami przeciw meningokokom A, C, W sto trzydzieści pięć i Y. Poza tym do tych zalecanych szczepień dodatkowych mamy szczepienie przeciw ospie wietrznej, grypie, kleszczowemu zapaleniu mózgu, W Z W A czy również wściekliźnie. Oczywiście co do tej ostatniej, szczególnie zalecane są osobom pracującym ze zwierzętami oraz leśnikom. Mamy również szczepienia przydatne na wyjazdach, zwłaszcza do krajów egzotycznych, które w Polsce nie są nam tak naprawdę potrzebne, ale za granicą już sprawdzają się. To szczepienia przeciw durowi brzusznemu, przeciw cholerze oraz japońskiemu zapaleniu mózgu. Teraz pytanie, na które na pewno wielu z Was chciałoby poznać odpowiedź. Gdzie mogę się zaszczepić? Jeśli są to szczepienia zalecane w Polsce, o nich już wcześniej mówiłam, to możemy wiele z nich wykonać w swoim P O Z. Najlepiej zadzwońcie wcześniej do swojej przychodni, aby upewnić się, czy jest taka możliwość. Oczywiście, jako osoby dorosłe, większość z nich wykonujecie odpłatnie, realizując w aptece receptę na daną szczepionkę otrzymaną od lekarza P O Z i z gotową, zakupioną szczepionką udajecie się na ponowną wizytę do przychodni. Pamiętajcie, po wykupieniu szczepionki w aptece musicie z nią jak najszybciej zgłosić się do przychodni, aby jak najkrócej pozostawała poza lodówką. Oczywiście w aptece powinniście szczepionkę kupić w torebce termoizolacyjnej i zapytać najlepiej farmaceutę o właściwe przechowywanie szczepionki, zanim dostarczycie ją do przychodni, jeżeli w danym czasie, w danym momencie nie macie takiej możliwości i po prostu musicie ją zabrać do domu. Głównym miejscem przechowywania szczepionek jest lodówka. Szczepienia przed podróżą wykonuje się zwłaszcza poza tym w poradniach medycyny podróży bądź medycyny tropikalnej lub w sanepidzie. Listę takich placówek możecie znaleźć w internecie, natomiast ja pod spodem zamieszczam link, gdzie jest przykładowy wykaz takich miejsc. Można je również, szczepienia, zrealizować w ramach konsultacji z lekarzem medycyny podróży w prywatnych firmach świadczących usługi medyczne, do których często należą pacjenci w ramach ubezpieczeń abonamentowych ze swojego zakładu pracy. Warto się tym zainteresować i w takiej sytuacji do, o taką konsultację dopytać, szczególnie jeżeli macie właśnie takie ubezpieczenie, żeby w jego ramach, w ramach swojego pakietu ubezpieczeniowego skorzystać po prostu z takiej wizyty. Pamiętajcie, że przed każdym szczepieniem najpierw odbywacie wizytę lekarską, na której lekarz kwalifikuje Was do szczepienia. Jeśli dane szczepienia macie już ustalone wcześniej z lekarzem, to i tak musi odbyć się kwalifikacja celem oceny, czy na pewno nie zmienił się Wasz stan zdrowia i nie pojawiły się nowe przeciwwskazania do szczepienia albo chociażby infekcja. Pamiętajcie, że kwalifikacja do szczepienia ważna jest dwadzieścia cztery godziny. Szczepienie wpisywane jest do Międzynarodowej Książeczki Szczepień. Wpisujemy tutaj wszystkie wykonywane szczepienia oraz ich daty, a także informacje, kiedy zgłosić się na dawkę przypominającą, jeżeli takie szczepienie wymaga powtórzeń. Mam nadzieję, że udało mi się przedstawić najważniejsze kwestie dotyczące szczepień profilaktycznych. Dokładnie o nich, o ich dawkowaniu, wskazaniach do ich wykonania, przeciwwskazaniach do ich wykonania oraz w jakich rejonach świata będą one przydatne, będę opowiadała, jak już wspomniałam wcześniej, w następnych odcinkach. Dziękuję za uwagę i do zobaczenia w następnym odcinku.